Czym jest miłość? I od razu, żebyście nie myśleli tutaj rozgraniczenie, zakochanie a miłość to są dwa wszechświaty. <laughs> Zakochanie to jest emocja pragnienia. Gdyby nie było zakochania, to nie byłoby dzieci. <laughs> Ludzie nie zdążyliby dojść do tego momentu, w którym, w którym dochodzi do, do, do zapłodnienia. <laughs> By się po prostu wykończyli psychicznie. Także natura musiała sprawić, że żeby zarówno kobiety, jak i faceci na chwilę zakładali wibracje pragnienia, że on jest taki wspaniały, Boże, i to jest wszystko takie idealne. No gdyby nie ta emocja, to, no tak jak powiedziałem, dzieci by było dużo, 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 dużo mniej. <laughs> I teraz czym jest miłość? Bo jest to wibracja, którą nie każdy otrzymał i warto na pewno jest o sobie o niej pomówić, bo jest to też wspaniała wibracja do pomagania bliźnim. Jest ona trudna dla osób, które nie otrzymały, czyli dla mnie, mogę się przyznać szczerze, nie, nie była to łatwa wibracja, bo tak jak widzicie, no, u mnie jakby dominuje e, logika, rozumowanie, jest, wie, wiecie, na wysokim poziomie, ale na przykład miłość, tak, no musiałem się tego długo uczyć i dalej się uczę. I powiem wam, czym to jest, bo już na dzień dzisiejszy bardzo dobrze to zrozumiałem. Miłość to jest to, co czuje do was wasza babcia. To jest to, co czuje matka do własnego dziecka. Oczywiście nie zwyrodniała i w patologicznej rodzinie, <laughs> tylko ta w tych pięknych chwilach, kiedy mm, jesteśmy po prostu dobrem i światłem dla innych, bezinteresowna pomoc, e, czynienie dobra. To jest miłość. Miłość nie jest między, nie jest zarezerwowana dla jakichś osób, jak mama, tata, wujek, chłopak czy twoja dziewczyna. To nie jest rezerwacja dla kilku specjalnych osób. Miłość to jest sposób życia, to jest sposób bycia, to jest sposób naszej ekspresji. To jest po prostu bycie dobrym, miłym i kochającym, serdecznym człowiekiem. I to jest prawdziwa miłość. Nie ta, gdzie kogoś kocham albo nie kocham. Kogoś się, to nie jest tak, że się kocha albo nie kocha. No, albo jesteś dobrym człowiekiem i dajesz innym tą miłość, no albo nie jesteś. To nie jest coś, co się daje i zabiera, to jest coś, co się ma. Czyli my tego nie mamy do ludzi, że ja kocham moją mamę, tylko ja jestem miłością w relacji z mamą, powiedzmy. Ale to ja jestem miłością, a nie, że kocham mamę. Ja jestem miłością. I teraz to trzeba zrozumieć, że jak jesteśmy tą miłością i dobrocią, możemy kochać kasjerkę, przypadkowego przechodnia, który się uśmiechnął. Możemy kochać wszystkich, możemy kochać naturę, psy, rurkowce.
Żyrafy. <laughs> No, przykłady Piątkowski, ci powiem, wzrastasz. Ale generalnie rozchodzi się o to właśnie, żeby nauczyć się tej wibracji dobroci i ciepła do wszystkich, bez wyjątku. David Hawkins bardzo fajnie na jednych ze swoich wykładach powiedział, co mi bardzo mocno uświadomił, że wibracja miłości i bycie dobrym i serdecznym dla wszystkich to jest droga na skróty do oświecenia. I to jest warty program do wgrania sobie, żeby bez względu na to, co się dzieje, zawsze być dobrym, miłym i kochanym jak babcia, która chce dla nas jak najlepiej, która przynosi tak przecukrowaną herbatę i jeszcze dosypuje tego cukru i jeszcze ci daje ciastko i jeszcze drugie ciastko. To się nazywa miłość. I nie ma tam może rozumu za dużo, <laughs> ale ta miłość spełnia niesamowitą funkcję, na przykład w roli mm, treningów mentalnych z ludźmi. Yy, bardzo mocno to zrozumiałem, gdy kiedyś tylko dawałem wiedzę, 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 wiedzę. A odkąd zrozumiałem, że jest taki wymiar jak miłość, to czasem po prostu siedzę, zamykam się i słucham. Bo właśnie miłość, miłość polega na współodczuwaniu i e, najpiękniejsze, co my możemy dać drugiej osobie, to to, że jak ktoś z waszych bliskich ma problem i jest problem, jest lament, jakaś pierdoła. To nie jest przyjście i rzucanie gotowych informacji, jak rozwiązać problem. Tylko siadacie, zamykacie się i słuchacie. I wysyłacie empatię. I słuchacie ze współczuciem. Słuchacie ze zrozumieniem. I długo mi zajęło, zanim to zrozumiałem, żeby przy terapiach czy w różnych współpracach nauczyć się najpierw wychodzić z poziomu tej miłości, e, słuchać, współczuć i dopiero później zastanowić się, w jaki sposób tej osobie pomóc, zależy na jakim poziomie świadomości jest. E, ale to jest jedna z najpiękniejszych rzeczy, jaką możemy dać innym. Także jeżeli macie dzieci i wasze dziecko ma problem, zamknijcie się i słuchajcie je, przytulcie i powiedzcie, że wszystko będzie dobrze. Waszym celem nie jest, żeby dziecku dać tyle informacji, żeby one było ogarnięte. Nie jest waszym celem, żeby zmieniać partnera, jak jest jakiś problem i ma wasza kobieta czy wasz, wasz facet. Nie jest w ogóle to celem. Celem jest, żeby usiąść, wysłuchać i z takim ciepłym, dobrym, babcinym sercem powiedzieć, że wszystko będzie dobrze. Zobaczysz, kochanie, wszystko będzie dobrze. To jest miłość. Kiedy jesteśmy dobrzy bezwarunkowo, nie ma etykiet. Tak samo jesteście dobrzy, tak jak powiedziałem, dla pani recepcjonistki, dla... tak samo wysyłacie miłość do, do gościa, co wam zajechał drogę, do wszystkich. Po prostu tą miłością się stajemy. Jest to bardzo wysoki poziom świadomości, żeby miłować wszystko, co nas otacza, drzewa, chmury, naturę całą, tą piękną ścianę. <laughs> Jest to bardzo wysoki poziom świadomości, żeby w każdym obszarze życia być tą miłością. Jest to bardzo piękne i lekkie do życia. I jeżeli chcecie pomagać innym, no to to jest jedno z najpotężniejszych narzędzi. Także trenujcie, jeździcie częściej do babci, żeby powiedzieć im, że je kochacie. Oglądajcie te ciepłe buzie, które, które mają bezwarunkową miłość do swoich wnuczków. W ten sposób ten świat może naprawdę stać się przepiękny, jak będziemy po prostu dobrzy dla siebie. Wspaniałe. Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie.